No i teraz kolej na utalentowane zapaśniczki, które są w Sobieskim Poznań. Maja Wejchan to właśnie jedna z tych, która już ma na koncie medale Mistrzostw Polski. Na początku pochwal się tymi medalami.
To tak, srebrny medal z Olimpiady Młodzieży w tym roku, złoty medal z Mistrzostw Polski U15 i dwa brązowe medale z Mistrzostw Polski U15 również.
Szykujesz się do już międzynarodowych zawodów?
W zeszłym roku miałam przyjemność być na Mistrzostwach Europy. W tym roku jeszcze nie, ale szykujemy się powoli.
Tu widzę, z trenerami przygotowujesz się najbliższe zawody, które to będą?
Myślę, że już teraz kończymy sezon, więc dopiero we wrześniu Puchar Polski albo drużynówka.
Powiedz, kto cię namówił, tak piękną kobietę, kto namówił do uprawiania zapasów?
No to tata, bo zaczęłam ponad już 10 lat temu. Przyszłam na taką grupę dla dzieci do trenera Andrzeja i po prostu zostałam.
Co ci się podoba w tych zapasach?
No,
Że pokonujesz swoje rywalki, to ci sprawia przyjemność?
tak, dokładnie, ale generalnie satysfakcja z treningów i po prostu bycia w ruchu cały czas.
W jakim stylu walki czujesz się najlepiej? Czy w bezpośredniej walce, czy też może jak masz przymusowy parter?
Myślę, że raczej z góry pracuję w stójce. W parterze to jest ciężko, bo to łatwiej się bronić według mnie niż w stójce.
W szkole jak tam ci idzie?
Dobrze, <laughs> dobrze.
Masz czas w ogóle?
Tak, staram się połączyć i naukę, i treningi.
<laughs> Trener na ciebie mówi pszczoła.
Tak.
Co to oznacza?
Generalnie historia jest taka, że jak przyszłam już do tej starszej grupy, to były 4 Maje razem ze mną i każda miała jakieś przezwisko, a przez to, że jest pszczółka Maja, to ja byłam pszczoła.
Pszczoła jest przeważnie pracowita, a ty też?
Tak. Staram się.
Czy na treningi? Ile razy w tygodniu masz zajęcia?
5 razy w tygodniu. Od poniedziałku do piątku.
O, to sporo. Daleko masz na treningi?
Nie, 15 minut.
Czyli na rowerze możesz spokojnie przyjechać?
Mogę przyjechać na rowerze pieszo. Dokładnie.
Rozumiem, że teraz o wakacjach to nie myślisz, bo pewnie podczas tych wakacji będziesz intensywnie trenować.
Tak, mam nadzieję na trochę odpoczynku, ale z 2 albo 3 obozy się szykują.
Co mam życzyć Mai w tym roku? Medalu na jakichś zawodach?
Myślę, że złotego medalu na następnej Olimpiadzie Młodzieży.
No tak, ale to w kraju, ale za granicą?
Tak, a za granicą, no to chociaż walki o medal na Mistrzostwach Europy.
A, jeszcze tak na koniec o swojej fryzurze.
Tak.
Mocno dbasz o te włosy. Podczas walki nie ciągną cię rywalki za nie?
Nie, zazwyczaj na walki mam warkocze zrobione, żeby nie ciągnęły i żeby się trzymały.
Ale nie obcinaj tych włosów.
Dobrze, dobrze.
Maja Wejchert, medalistka Mistrzostw Polski w zapasach, kategoria 69 kg, Sobieski Poznań.